Dla mnie w chrześcijaństwie najcudowniejsze jest to, że Pan Bóg lubi się posługiwać ludźmi to w taki sposób, w który burzy nam wszystko. Miałem takie doświadczenie w moim życiu, że kiedyś wcześnie rano, to było może tam trochę po szóstej, leciałem przez miasto do kościoła na mszę. I tak sobie idę, idę, tam deszcz zacina jak nie wiem co, zimno jeszcze bardziej, też jakoś może było w listopadzie, coś, coś takiego. Więc idę, idę, idę i kurczę tam podbiegam do drzwi i kurczę je szarpię zamknięte. Już tak kurczę, o co gama. Tak spojrzałem się na wprost. A tam siedziała przy drzwiach kobieta. Kobieta, która nie wiem, czy ona była jakaś chroma. Po prostu siedziała przy, w tym zimnie, w tym deszczu przy tych drzwiach. Pamiętam, że ona była dość młoda, ona była brudna, prawdopodobnie tam to ubranie też jakieś dawało pewnie znaki o przeterminowaniu tak, ważności. I ona tak siedzi i nagle tak pokazuje palcem, nie, na te drzwi, przy których siedzi, nie? I że dobra, idę tam. Podszedłem, oczywiście ją minąłem, otwieram, faktycznie były te drzwi otwarte. Właśnie. Potem tak kurczę myślałem, rzuciłbym tej kobiecie coś, ale akurat wtedy nie wziąłem pieniędzy. Myślałem, że ją jeszcze kiedyś spotkam, bo ja do tego kościoła chodziłem swego czasu bardzo często i też chodziłem rano, ale niestety nigdy już więcej to jej nie spotkałem. Chodziłem jeszcze tam z rok może. Nie, i już jej tam nigdy więcej nie było. Ja tak sobie myślę, że kurczę, gdyby Pan Bóg żył dzisiaj, Prawdopodobnie byśmy go nie wpuścili do kościoła. Jezus byłby tak naprawdę jednym z nas. Nie wyróżniałby się za bardzo, nie wiem, ubiorem. Tak Pan Jezus wcale nie chodził w albie. Chodził ubrany bardzo podobnie do jego uczniów. Wyglądem był po prostu normalnym facetem. Kiedy sięgniemy do Pisma Świętego, się zgłębimy, to nie używał składni zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Tak i kazanie na górze było mniej więcej bracia, bo no sorry, to nie jest nauczanie z mocą. Tak, po prostu ja bym tam umarł na jego kazaniach, ale jednak jego kazania były naprawdę z mocą, więc musiały być bardzo konkretne, a jeśli były bardzo konkretne, to były w mowie potocznej, której, którą można po prostu zrozumieć, tak? I tak jest Jezus. Jezus mi osobiście wskazał drogę do kościoła poprzez, nie wiem, kobietę bezdomną, czy jakąś tam chorą. Nie wiem, nie mam pojęcia, kto to był. Ale wiem, że to był anioł. Wiem, że to był anioł, który, który mi zawsze będzie się pojawiał w głowie, kiedy ja będę miał jakieś odchyły i będę się uważał za kogoś ważniejszego od innych. Ta osoba wskazała poniekąd przyszłą moją misję, przyszłe moje powołanie, że drogą do Jezusa, do poznania Boga są właśnie ludzie odrzuceni, wyśmiewani, są gdzieś tam na uboczu, są skazywani na niebyt. Właśnie oni. Właśnie przez nich Pan Bóg do nas najwięcej mówi. I też mam dzisiaj obraz Ewangelii, kiedy Jezus mówi do, do tych, którzy Go słuchają poprzez, poprzez chromego, tak? Sparaliżowanego, chromego, sparaliżowanego, chrom, sparaliżowanego, którego spuszczają przez dach w domu Piotra. I tak, kurczę, o co kaman? Nagle się pff, pojawia koleś, który leży na jakimś łożu. A Jezus mówi mu, od pierwsze, odpuszczam tobie grzechy.
Oni się dziwią, jak? Komu? Jemu? Tak, właśnie jemu. Jemu Pan Bóg przebacza. Dlaczego? Bo on prosił. Bo on wewnętrznie chciał przebaczenia. A jeśli Bóg mu przebaczył, to też go uzdrowił. Dlatego szukajmy uzdrowienia. Uzdrowienia nie tyle z naszych chorób, chociaż owszem, o to też prośmy, ale prośmy o to, aby Pan Bóg uzdrowił nam, nam patrzenie na drugiego człowieka. Żeby uzdrowił nasz sposób pojmowania człowieka, który jest gdzieś tam odrzucony, skazany na niebyt, wyśmiewany, odrzucany. Zobaczmy coś więcej niż tylko jego dziwność. Amen.